Zepsułem swój dzień będąc z moim bratem, kiedy miał się ujawnić naszym rodzicom. Part dwa. Mama rzuciła mi jednoznaczne spojrzenie, zobacz, co zrobiłeś, po czym zignorowała mnie i skupiła się na moim bracie. Wiedziała dokładnie, co zrobić, aby mój brat się uspokoił, zaczynając od ćwiczeń oddechowych. Mój tata połączył siły z mamą i udało mu się odwrócić uwagę mojego brata opowieściami ze swojej przeszłości, o których wiedział, że rozśmieszą mojego brata, jak na przykład anegdota mojego taty o czasach, gdy był aspirującym piosenkarzem, autorem piosenek w liceum i przez serię komicznych wydarzeń musiał zastąpić kolegę z liceum, który był wokalistką nieznanego indie folkowego zespołu o nazwie Clitoris Cameltoe The Cunts with Cocks. Mój tata niechętnie zaakceptował Clitoris Cameltoe jako swój pseudonim sceniczny, ponieważ pozostali członkowie grupy stanowczo odmówili zmiany nazwy zespołu, mimo że nowemu wokaliście brakowało łechtaczki i palca wielbłąda. Przyjaciele mojego taty nadali mu przydomek Clint w ramach wewnętrznego żartu. N w Clint powinno być nieme. To, co robili moi rodzice, przynosiło efekty. Mój brat zaczął lepiej oddychać dzięki mamie i głośniej się śmiać dzięki tacie. Martwiłem się o brata podczas jego ataku paniki, ale starałem się też zrozumieć, jak znaleźliśmy się w tym miejscu. Podczas gdy mój tata przypominał wszystkim, dlaczego ludzie nazywali go Clintem, zastanawiałem się, dlaczego mój brat sprawił, że wyglądam jak gej. Czy wykorzystał mnie, by zobaczyć, jak zareagują nasi rodzice? Czy spodziewał się, że powiem, macie syna geja, mamo i tato, ale to nie ja? A jeśli zareagowałbym w ten sposób, czy potajemnie liczył na taką reakcję, aby nie musiał mówić tego, co starał się powiedzieć przez lata? Mój mózg cierpiał. Miałem tak wiele pytań. Moja mama nalegała, aby mój brat poszedł za nią do swojego starego pokoju, aby mógł trochę odpocząć. Mój brat zniknął z mamą, nie wspominając o tym, że kłamał na mój temat. Nie rozumiałam już, co się dzieje. Mój tata, alias Clint z cichym N, sprawdził, czy moja mama naprawdę zniknęła, a potem kazał mi obiecać, że nigdy nie podzielę się z nikim tym, co miał mi powiedzieć. Westchnąłem. Z ust taty nie wyjdzie nic dobrego. Wyczułem to. Mój tata poinformował mnie, że były chłopak mojej mamy, osoba, którą uważała za tę jedyną przed spotkaniem z moim ojcem, spotykał się z innym facetem, podczas gdy ona była zbyt zakochana, by zdać sobie sprawę, że jej Romeo wolał Juliana, a nie Julię. Mój tata powiedział, że załamał moją mamę, gdy dowiedziała się, co się dzieje, a potem musiał zbierać kawałki, aż nauczyła się mu ufać i okazywać mu miłość i uznanie, których nigdy nie przestał jej okazywać. Powiedziałem, że w niczym nie przypominam byłego geja mojej mamy, ponieważ, jak wielokrotnie powtarzałem, nie byłem żadnym gejem.